Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w takim małym dopełnieniu tego moda Monika Full Week. Gdyż mi pisaliście w komentarzach, że jest tutaj jeszcze czwarta piosenka w, na freeplayu, gdyż w story modzie jej nie ma po prostu. No i no, niestety tutaj jej nie widać. No, ale zobaczymy sobie freeplay. I jest. No dobra, no to, to sobie ją zagramy bez problemu żadnego tutaj.
Three, two, one, go!
No dobra. Gramy w ogóle senpaiem, co jest dziwne, ale fajne. Jesteśmy na randce z Moniką chyba. <laughs> No w sumie tak się skończył mod, że oni chcieli zaśpiewać jeszcze raz ze, ze sobą. To szkoda, że tego nie wrzucili. I tylko na freeplayu to jest. Bo to fajne takie dopełnienie jest, więc wydaje mi się, że powinno być. No i długopis ma w tej lewej ręce. Ja się zastanawiam, myślałem, że kwiatek czy coś. No Jezus, misowałem to serio. Ale więcej misów już nie będzie. <laughs> Ale jestem ciekaw, czy ona się jakoś zamieni wielce jeszcze w coś. Ale chyba nie, to już będzie taka spokojna piosenka. Ta gitara. Uwielbiam gitarę klasyczną, a wy? Piękne są brzmienia. Uwielbiam takie, żeby się uspokoić. Posłuchać takiego czegoś. <laughs> Nie no, super jest ta piosenka. I sam głośnik jest, nie ma girlfriend, więc dobrze. <laughs> Dobra. Ale chciałbym zobaczyć yy, moda, w którym gra, gramy jako senpai właśnie. Z tą Moniką, ale taki full week czy coś. Że coś się dzieje, czy jakaś historia jeszcze dalsza jest. Bo w sumie fajnie byłoby to zobaczyć. Naprawdę. To koniec, czy nie? Chyba jeszcze nie. No i oboje są szczęśliwi, a nie wkurzeni na nas. <laughs> Tu, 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 tu. Ta, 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 ta. Fajne, naprawdę. Takie spokojne. W ogóle aż nie pasuje do Friday Night Funkina. Zawsze to jakaś walka była, wkurzenie i tak dalej. A tutaj spokojna randka. <laughs> No, żeby im się tam powodziło <laughs> po tej piosence. Może senpai nie będzie już takim gnojem <laughs> dla dziewczyn. W sumie pasują do siebie. <laughs> Co myślicie? Możecie napisać w komentarzach. O, i koniec. Bardzo ładna piosenka. Dobrze, no to by było na tyle. Chciałem takie wam uzupełnić po prostu tą tutaj piosenkę. Także do zobaczenia jutro i pa pa!